Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam pytanie, bo rozmawiam ze Świadkiem Jehowy.
Tak.
No właśnie i mam pytanie, y, czy uznajesz właśnie Jezusa Chrystusa za króla?
A z kim rozmawiam?
No ja jestem Urszula.
Pani Urszula?
No siostra Urszula bardziej. Bo, no bo panie to są w świecie.
Siostra Urszula. No to miło. Tak. No ja właśnie chciałem się dowiedzieć, z kim mam do czynienia. Czy uznaje Pana Jezusa Chrystusa za króla?
Hmm. Tak.
Oczywiście.
No to jak y, to Jezus Chrystus jest twoim królem, to dlaczego y, strażnice właśnie i zwiastuje Królestwo Jehowy, jak Jezus Chrystus jest twoim królem?
A jak myślisz, dlaczego strażnica zwiastuje Królestwo Jehowy, skoro Jezus Chrystus jest królem?
Strażnica zwiastuje...
A jest królem?
No, tak.
Jest królem, nie ulega najmniejszej wątpliwości.
No to jako król, jako król to ma królestwo, tak?
Tak o nim mówi Biblia.
Bo król króluje i ma królestwo i poddanych w królestwie.
Mhm. A kto go ustanowił królem? Sam się ustanowił królem?
No, Jezus Chrystus ma ojca,
No, czy ktoś go ustanowił królem, czy sam się ustanowił królem?
bo no, jego ojciec mu wszystko przekazał. Ustanowił go królem.
No proste, bo tak mówi Biblia. To teraz lepiej rozumiesz, dlaczego strażnica zwiastuje Królestwo Jehowy?
No ale ja wiem, że jak właśnie nie,
Skoro Pan Jezus Chrystus króluje z ramienia Jehowy, to tak naprawdę kto sprawuje zwierzchnią władzę?
ale je, jego władza, y, y, wszystko mu zostało przekazane. Chwała, moc, królowanie.
Owszem, ale pierwszy list do Koryntian, piętnasty rozdział wyraźnie mówi, że do czasu,
Do, do jakiego czasu?
aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod stopy Jehowy.
A jak to...
Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. I wtedy sam Syn podporządkuje się temu, któremu podporządkował wszystko.
No ja to tego nie rozumiem. Jak, jak to y, podporządkuję?
Wiesz co, yy, może tak. No, jeżeli tego nie rozumiesz, to możesz porozmawiać albo z każdym ze starszych ze zboru, do którego należysz. Albo możesz sięgnąć do strony J W kropka org.
Ta strona jest dostępna dla wszystkich. Jeżeli chciałabyś jakiś materiał znaleźć na ten temat, to nie ma najmniejszego problemu. Ja no, w tej chwili nie mam czasu, żeby szukać tego materiału na temat tego pierwszego listu do Koryntian piętnastego rozdziału, ale jeżeli pozwolisz, bo wyświetli mi się numer telefonu, to ja na ten numer telefonu wyślę ci link do artykułu, który wyjaśnia tę sprawę.
Mhm. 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 No dobrze, to mi prześlij.
Możemy się tak umówić?
No, prześlij mi.
No to super, to jesteśmy umówieni, tam postaram się gdzieś pod wieczór przesłać ci taki link.
Mhm, dobrze. No bo wiesz dlaczego? Bo właśnie ja, jak mi moja mama mi przekazała mieszkanie, no to te mieszkanie już należy do mnie i ja nie wiem jak y, później, że ja mam oddać te mieszkanie mamie.
Wiesz co, no ja myślę, że, że fajnie tą sprawę wyjaśnia ten pierwszy list do Koryntian. To, to nie jest jakaś bardzo skomplikowana sprawa do zrozumienia.
No bo,
Mieszkanie, mieszkanie, wiesz co, mieszkanie to, to nie jest w tym wypadku trafny przykład tego, co stało się w niebiosach. Dlatego, że yy, raczej bym to przyrównał, raczej bym to przyrównał do yy, wydzierżawienia komuś mieszkania, yy, powiedzmy, o, może w ten sposób.
ale
Yy, jest właściciel, który ma lokatorów. Ci lokatorzy rujnują mu dom, chce zaprowadzić porządek, więc na jakiś czas wpuszcza zarządcę, żeby zrobił porządek zarówno z tymi lokatorami, którzy ten bałagan robią, jak i wyremontował to, co zostało zniszczone. Chyba, chyba to będzie bliższy przykład tego, co tak naprawdę stało się w niebiosach i po co stało się to w niebiosach. Bo po co zostało ustanowione Królestwo Boże? No gdyby, gdyby, gdyby pierwsi rodzice nie wypowiedzieli Jehowie posłuszeństwa, niepotrzebne by było Królestwo Boże, niepotrzebne by było, czyli rząd Boży na czele z Chrystusem. Nie byłoby to potrzebne, bo to w zamierzeniu Bożym na początku nie było. To był efekt tego, co się stało. Yy...
no, no tak, ale to się stało i to jest potrzebne. Właśnie była potrzebny Jezus Chrystus, żeby odkupił ten, yy, no ten zatracony raj przez Adama. I, było, I był potrzebny Jezus Chrystus, że On odkupił, wziął na siebie wszystkie te grzechy i jak w Adamie umieramy, to w Chrystusie mamy życie wieczne. Że tylko Chrystus jest y, naszym Zbawicielem, Odkupicielem świata i że mamy Go słuchać. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Jezusa Chrystusa, że mamy słuchać. Że On jest pra- prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym.
Oczywiście.
Nie mamy go właśnie uniżać, tylko mamy go wywyższyć. Bo będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Gdzie będzie? Na ziemi. Ja wierzę, że to będzie na ziemi, że tu ludzie będą się szanować, miłować, pomagać, że będzie większa radość w dawaniu niż w braniu. I nie będzie podziałów na religię. Bo religie właśnie podzieliły ludzi i wytykają się właśnie nawzajem, że oni są gorsi, a my jesteśmy lepsi. Bo oni tak robią, a my tego nie robimy. I jest właśnie takie osądzanie z pozorów. A przecież Chrystus patrzy na serca. Jak wybierał apostołów, to też y, dlaczego tylko tak mało wybrał tych apostołów? A czemu faryzeusze nie dali, nie dali się wybrać? Nie chcieli iść za Jezusem, a znali Pisma, czekali na Niego.
Wiesz co, a y, dlaczego ty zadzwoniłaś do mnie? Powiedz mi, w jakim celu?
No chciałam Ci właśnie przekazać, że Jezus Chrystus jest Bogiem, żebyś to sprawdził. Pierwszy Jana pięć dwadzieścia, Efezjan cztery dwadzieścia i Efez...
Ale nie musisz, ale nie musisz mnie co do tego przekonywać, bo ja wiem, że jest pewnego rodzaju Bogiem. Nie jest Bogiem wszechmocnym, ale jest, ale jest Bogiem w znaczeniu boskim.
Bóg z Boga,
Przecież dobrze wiesz, dobrze wiesz, dobrze wiesz, że Biblia bogami nawet ludzi nazwała.
Bóg z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. Jezus jest nawet Ojcem naszym, Izajasza dziewięć pięć sześć. Ojciec odwieczny, Bóg mocny, Książę spokoju. Tytuły się należą Chrystusowi. Nie można go uniżać, poniżać. Trzeba go wywyższyć i mu służyć. To wtedy będziesz y, zbawiony, jak wywyższysz Chrystusa. Bo Jehowa, no jak powstał imię Jehowa?
Wiesz co? Wiesz co? Yy, powiem ci tak. Dziękuję za troskę, ale chyba nie mamy o czym dyskutować.
No nawróć się, bracie, i żyj tu na ziemi w Królestwie Chrystusa, bo Królestwo Chrystusa jest wieczne i się nie zmienia i nikomu nie będzie oddane.
Mhm. Okej. Wybacz, ale wiesz co, nie mam czasu na takie dyskusje w tej chwili. Jestem w pracy, no nie mogę poświęcić ci więcej czasu, a poza tym nie chcę rozmawiać z tobą na ten temat.
No ale, ale Jezus jest wąską drogą i tak przyjdziesz do Jezusa.
Wybacz.
No bo Jehowa to wiadomo.
Dobrze, siostro. Przyjdzie do Jezusa, bo oni zawarli ze śmiercią przymierze. Izajasza dwadzieścia osiem od piętnastu, to jest Biblia Warszawska, ale zobaczmy. Biblia Warszawska, a tu jest Biblia Od świadków Srebrzanka. Tak, Srebrzanka, gdzie mają pana tego wszechwładnego, o pieczątkę siódmego anioła, reformatora Henryk Szymczak, bo on mi błogosławił, my błogosławimy świadkom Jehowy, żeby byli aniołami i synami Bożymi od Chrystusa Króla Ojca z nieba. A Pan Jehowa to się schował, bo oni tu zawarli przymierze ze śmiercią. Izajasza dwadzieścia osiem i tutaj od piętnaście zawarliśmy, zawarliśmy przymierze ze śmiercią, z grobem i tak dalej. To ja tutaj wgram, może będziecie czytać sobie w domu. Możecie to rozpowszechniać i nawracać świadków Jehowy, bo Jehowa ich uśmierci. Tylko na Syjonie jest zbawienie, gdzie baranek stoi na górze Syjon. Siódmy anioł dał mi te pieczątki. Jest skompletowane grono sto czterdzieści cztery tysiące. Faryzeusze z Ameryki, z Orlika niewolnik się pospieszył, tak samo jak faryzeusze, i oni, im będzie zabrane królestwo, a Chrystus wybiera w jego prawdzie, miłości, naśladowaniu. I ta woda, Jana czwarty rozdział, czternasty werset, Chrystusowa woda zaleje cały świat. Nie mogą się schować w salach królestwa, bo tu nie ma ducha Chrystusa i nie ma zborów Chrystusowych. Rzymian szesnaście szesnaście. Powinny być zbory Chrystusowe, które apostoł Paweł rzekomo zakładał, a siedział w więzieniu. Gdzie są pieniądze, nie ma Boga. Świadkowie jako powołani zaczęli, Galacjan trzeci rozdział, zaczęli w duchu, skończyli w ciele, mają widzialną organizację. Modlitwa za świadków Jehowy, można to rozpowszechniać. Ten Syn Boży stał się Ojcem w niebie, nie w Ameryce. Jehowa to jest firma, korporacja, strażnicy się i przebudźcie się. Efezjan cztery, pięć, czternaście. Oni mają się wybudzić ze śmierci kłamstwa. Efezjan pięć, czternaście. Obudź się, który śpisz, powstaj z martwych, zajaśniej ci Chrystus, nie Jehowa. I Łukasza dziewięć, sześćdziesiąt. Umarli nie grzebią umarłych, kwiaty głoś Królestwo Chrystusa Króla, bo Chrystus jest Bogiem, jest Ojcem, jest Nauczycielem, jest Zbawicielem. Jemu nie będzie zabrane królestwo, bo Adam nie zmartwychwstanie i Adam nie dostanie z powrotem tego, co zawalił. Chrystus jest drugim Adamem. E, zniszczył śmierć szatana, pokonał tutaj, wszystko dokonał, dokonało się i teraz każdy może sam się zbawić, naśladując baranka na Syjonie, bo na Syjonie jest to zbawienie. Izajasza, drugi rozdział. Przekują miecze na lemiesze, prawo wyszło z Syjonu, sześć tysięcy lat władzy diabła od faraona, tak dalej. Kończy się i bez udziału rok w czasie to się stanie, że Chrystus, tak samo jak Judasz w czasie wypełnił, to świadkowie jako powołani, jak nie przyjdą na górę Syjon, Przekują mieczem na lemiesze, ale oni kłamią. Jana osiem czterdzieści cztery, dlatego jak faryzeusze, jak nie przyjdą na Syjonie właśnie zbawienie z, z du, w duchu prawdy, Jan, Jakuba jeden osiemnaście, Chrystus rodzi swoich ludzi jako pasterz prawdziwy, pasie nas prawdą i daje nam czystą wodę, jak Samarytanka dostała. Jakuba jeden osiemnaście. A jednak Syjon zaledwie poczuł bóle, od razu porodził swoje dzieci. Czyli Hebrajczyków dwa trzynaście, Jehowa dał dzieci Chrystusowi, Chrystus ma dzieci, Urszulka jest dzieckiem Chrystusa, czyli córką Bożą, bo Chrystus jest Bogiem Ojcem. Katolicy, poganie wejdą przed świadkami Jehowy pewno, bo łotry, celniki, prostytutki, co uprawiają seks, się nawrócili, ale faryzeusze mieli problem. Także świadkowie Jehowy niech się nawracają, bo synowie Królestwa Jehowy będą wrzuceni do ciemności, czyli te kłamstwo, które mają, zobaczą, jak Judasz zobaczył, co zrobił. Świadkowie, nie odbierajcie sobie życia, bo Chrystus chce, żebyście byli Jego aniołami i żyli w Jego królestwie, bo On przyszedł. Czasy i pory znamy. Przekazujemy i błogosławimy świadków Jehowy. osiem milionów świadków, by byli wybrani, bo powołanie im się skończyło dwadzieścia cztery lata temu. Niech będą wybrani i będą świadkami Chrystusa. Dzieje apostolskie jeden osiem. Błogosławimy.